Czy kiedykolwiek wybrałeś się na szybki spacer po parku i zastanawiałeś się, co by się stało, gdyby każda osoba na Ziemi zdecydowała się skoczyć dokładnie w tym samym czasie? Brzmi jak szalony pomysł, prawda? Przeanalizujmy go i zobaczmy, co naprawdę by się stało, gdyby cały świat skoczył równocześnie. Po pierwsze, ustawmy scenę. Na naszej planecie żyje obecnie około osiem miliardów ludzi. Gdybyśmy wszyscy zebrali się w jednym miejscu, powiedzmy na gigantycznej płaskiej równinie, zajmowalibyśmy około tysiąc osiemset kilometrów kwadratowych, mniej więcej wielkości Houston w Teksasie. Wyobraź sobie teraz ten ogromny tłum ludzkości zsynchronizowany do skoku dokładnie w tym samym momencie. Oto co się stanie, gdy wszyscy odepchniemy się od Ziemi, Ziemia doświadczy równej i przeciwnej reakcji zgodnie z trzecim prawem ruchu Newtona. Ale nie spodziewaj się, że nasza planeta poleci w kosmos, jest naprawdę ciężka, na przykład sześć sekstylionów ton, czyli sześć z dwudziestoma jeden zerami. Nasz wspólny skok ledwo ją poruszy, Ziemia przesunęłaby się o jedną setną szerokości atomu wodoru. Ale czekaj, nie chodzi tylko o skok, chodzi o to, co się stanie, gdy wszyscy razem spadniemy. Połączona siła ośmiu miliardów ludzi lądujących razem stworzyłaby falę sejsmiczną. Pod względem energii byłaby ona mniej więcej porównywalna trzęsieniu Ziemi o magnitudzie cztery. Ale nie martw się, twój dom prawdopodobnie się nie zawali, trzęsienia Ziemi tej wielkości są powszechne, a większość budynków jest zaprojektowana tak, aby sobie z nimi radzić. Ciekawostka, gdyby ludzie na Księżycu nas obserwowali, mogliby nawet tego nie zauważyć. Masa Ziemi jest tak ogromna w porównaniu z naszą kolektywną siłą skoku, że ledwo udałoby się ją przesunąć o szerokość atomu, a i tak zaraz wróciłaby na miejsce zupełnie niewzruszona naszym wysiłkiem. Co więcej, kiedy wylądujemy, oprócz obolałych kolan i małego trzęsienia Ziemi, prawdziwa akcja może rozgrywać się w powietrzu nad nami. Sama siła ośmiu miliardów ludzi skaczących i lądujących wysłałaby ogromną falę kompresji falującą przez atmosferę. Fala ta może nie strąciłaby samolotów z nieba, ale mogłaby spowodować krótkotrwałą, wykrywalną anomalię ciśnienia. Pomyślmy o tym jako o globalnej czkawce dla atmosfery, nie zapominajmy też o dźwięku, wyobraźmy sobie zsynchronizowany boom miliardów butów uderzających o ziemię. Ale bądźmy poważni przez chwilę, zorganizowanie takiego skoku wiązałoby się z pewnym ryzykiem. Ludzie w gęsto zaludnionych obszarach mogliby zostać ranni, a logistyka zgromadzenia ośmiu miliardów ludzi w jednym miejscu też by nam nie pomogła. W końcu Ziemia może nie poczuć naszego skoku, ale my poczujemy coś innego, poczucie jedności. Pomysł, by osiem miliardów ludzi zebrało się razem na jedną chwilę, pracując jako jedność, jest niesamowity. To przypomnienie tego, co możemy osiągnąć, gdy działamy razem. Tak więc podczas gdy masowy globalny skok może nie poruszyć planety, kto wie, z jakimi innymi wyzwaniami moglibyśmy sobie poradzić, gdybyśmy po prostu wykonali skok.